Idąc szlakiem w Polsce widzi się różne rzeczy. Zawsze się zastanawiam, co te niektóre rzeczy zna, zna, znaczą, szczególnie ten na przykład krzyż na górce. Ale są sytuacje takie, że nie, nawet nie ma kogo po drodze się spytać, co to znaczy. Najciekawszym takim elementem, którego uważam, że jest bardzo ciekawy, to jest to, że ślady Japończyków są na polskich górach, Beskidach, bo idąc co jakiś czas tego typu, tego typu sytuacje się spotyka, pomimo klasycznych, znanych przeze mnie oznaczeń szlaków są również flagi japońskie, więc znaczy to, że Japończycy są blisko nas. No ale to dobrze, jak są Japończycy blisko nas, to ja czuję się, to ja się czuję na pewno bardziej bezpiecznie niż jakby ich tutaj nie było. Trzymajcie się, co wy na ten temat myślicie. Do usłyszenia. O, te flagi, te flagi japońskie to są wszędzie. Ale oprócz tego jest piękny zachód słońca. Bardzo dobrze to wygląda. A z daleka gdzieś tam, bardzo daleko, widać Tatry, więc tym bardziej mi się podoba w tych górach.